Zaczynamy teraz 3 Peak Challenge. Jest godzina 16:30. Odpalamy właśnie zegarki. Czas start. Dobra.
Poprawiamy fryzury.
Posłuchajcie.
No, <laughs> moją najlepiej grzywkę muszę poprawić.
Startujemy. Dawi, 3, 2, 1, poszli!
Jedziemy.
<laughs> Jesteśmy po szczycie Ben Nevis. Mamy 2 godziny 36 minut w moim zegarku. Pierwszy szczyt podbity.
Jeden. Brawo, jesteśmy, zrobiliśmy to. Jesteśmy najlepsi.
Dokładnie. <laughs> Tak.
Wszystkie pięć. Razem wymiana.
Mamy zaliczony szczyt. Wszyscy razem mamy go 2 godziny 50 minut. Proszę pomachać przy słoneczku już.
Dobra, na pierścienia nam wyciąga.
<laughs> Jeszcze Przemek może pomachać. Bardzo ładnie.
Było super.
<laughs> Jak Łukasz? Janek może też pomachać? Witajcie. <clears throat> Mieliśmy 5 godzin na Ben Nevisa. Pokonaliśmy go 4 godziny 45 minut.
Pokonaliśmy przewyższenie 1332 metry i mamy nadzieję, że zrobimy to wszystko w trasie.
Jedziemy dalej. Jesteśmy na najwyższym szczycie Walii. Proszę pomachać. I uśmieszek na twarzy. Jak jest super. Live, co nie? Pomachaj proszę. I uśmieszek.
No co ty, zostaw to.
I uśmieszek.
Tą atrakcję.
Dobra.
No tak ładnie.
Jest godzina 11:50. Mamy zrobione 19 godzin 20 minut. Zbieramy się teraz na Snowdon, ostatnią górę. Mało czasu jest, ale damy radę. Lecimy. Dawaj, Łukasz! Dobrze jest! Idziemy! Bardzo ładnie. Mamy podbite Snowdon. Jest godzina w tej chwili. No nie dobra, nie wiem, która jest godzina. Jesteśmy na Snowdonie. Jest 13:44.
Tak. Wszystko na dobrej drodze, żebyśmy zrobili to w czasie.
Mamy Tak, mamy 21 godzin i 14 minut. Więc kupę czasu, żeby zejść na dół.
We nearly finish.
Yeah, well, well done. <laughs>
Tak?
Trzy Peak Challenge wykonany.
W czasie 23 godzin 10 minut zrobiliśmy to.
Od 16:30 wczoraj do 15:45 dzisiaj.
Wczoraj jesteśmy najlepsi.
Tak, super ekipa.
<laughs> Dobra, lider zaczyna.
Jest siła.
<laughs>
O.
Kurde.
Spoko, to zdrówko. <laughs>